Stylistka paznokci kontra paznokciowe TikToki. Zaczynamy. A, to jest y, może tradycyjny lakier, nie? Jak ona wyciągnie lampę, to się zdenerwuje i zgłoszę ten TikTok. Jak to zwykły lakier, to to jest takie złe. Dziecku rocznemu. Rocznemu dziecku. Ja to zgłaszam. Takie rzeczy powinny być. Gdzie to się zgłasza? Gotowe. Zgłoszone. Idziemy dalej. Nie popieram. Rocznemu dziecku hybrydę jeszcze, jak to by był tradycyjny lakier. Co za... Jeśli ten TikTok jest dla ciebie szokujący, to oglądaj do końca, bo gwarantuję ci, że nie chcesz doświadczyć takiej usługi beauty jak w ostatnim TikToku. Jo cię kręca. To mnie rozwaliło. Ona leje z wiadra żelem i to jest pierwszy raz, kiedy ktoś serio wylał żel jak z betoniarki beton. Wylał żel komuś na paznokcie, nie? I opadna, nie? Takiego czegoś jeszcze nie widziałam. Nie spodziewałam się, że coś takiego zobaczę, że ktoś wylewa komuś żel z wiadra na szablony, nie? I sypie brokatem druga osoba. To jest jakaś abstrakcja. <laughs> A ta z tą lampą leci, a druga, a trzecia sypie brokatem, nie? Dobra, oni tego tak nie, nie zrobili, oni to raczej zdjęli te szablony i normalnie to przedłużyli, a to jest tylko taka pokazówka. Takie długie paznokcie. Raz, dwa, trzy szablony. Jo cię kręca. No takiego czegoś jeszcze nie widziałam, to jest ciekawe. Ile piłowania tam było. Jo cię kręca. Ewidentnie ta pierwsza część była tylko pokazówką, tak żeby tam, wiecie, a potem to zrobiła już normalnie. Już ten szablon, tak przypuszczam, normalnie podłożyła. Wygląda to, abstrakcyjnie to wyglądało, ale ciekawy TikTok, czegoś takiego jeszcze nie widziałam. O kurde, dobra, tu był kiedyś zerwany paznokieć, przypuszczam, i on tu odrasta. I on odrasta, ale co tu będzie robione? Tytan. Hm. Nie wiem, ja bym tutaj nie podjęła się nakładania żadnej stylizacji. Tu jest bardzo dużo jeszcze skóry, więc ja nie wiem, czy tu w ogóle jest sens nakładać stylizację, bo tu ani szablon za bardzo nie da rady tego. Kurde, kurde, kurde. Nie no, moim zdaniem lepiej poczekać, aż to odrośnie, żeby ten paznokieć spokojnie mógł odrosnąć. Ale ja nie jestem też podologiem. W każdym razie jako stylistka bym się nie podjęła. A, dobra, spoko. Dobra, to jest, to jest okej, bo ona to robi. Baza była. To się też zakłada na paznokcie wrastające, tego typu rzeczy wrastające w, u stóp, które się tak zawijają i przez skórę, wiecie, wrzynają się w skórę, żeby nie były takie zawinięte, tylko bardziej takie płaskie. Może, może nie płaskie, ale nie aż tak zawinięte. Ale tu dlaczego to jest zrobione? Przecież ten paznokieć chyba normalnie rosnął. Nie wiem, nie wiem, ja nie jestem podologiem. Jak ktoś z was jest podologiem i może napisać w komentarzu, dlaczego ten zabieg jest tutaj wykonywany na tym paznokciu odrastającym, to dajcie znać, bo to jest interesujące, to jest ciekawe. Nails, ojoj. Ale nie, dobra, rękawiczki są.
Spoko. Tylko dużo pyłu było bardzo. To mi, to mi się nie podoba, że było tak dużo pyłu. To znaczy, że był za bardzo paznokieć jechany, no. Nie nabłonek, a paznokieć. Zobaczcie, ten cały pył, który tutaj jest, to jest paznokieć. Tam nie było, to są dziewicze skórki tutaj. Paznokcie bez niczego, więc cały pył, który tutaj jest, to jest paznokieć. To, to już mi się troszeczkę nie podoba. W każdym razie, no, wygląda tutaj ta osoba na w miarę profesjonalistkę, bo jest i rękawiczka, dwie nawet. Jest i frez do skórek, do skórek. Niektórzy to robią frezami nie do skórek, na przykład kuleczką, więc okej. Matowiła pilnikiem, wycina skórki, skraca, baza, przedłużenie, piłuje. To chyba była jakaś dual forma, bo jest schodek jak pieron. Raczej dual forma, albo press on nails to też mógł być. Fajny transpar- fajnie wyglądają właśnie trans- zbudowane transparentnym produktem żele, bo tu jest prześwit, tu jest prześwit, tam gdzie jest, ma być cienko, nie? Reszta jest tam przy apeksach bardziej, bardziej czarna. Ciekawie to wygląda. Trochę jest, jak dla mnie, zbyt dużo masy ogólnie, ale, ale fakt faktem, cała stylizacja jest bardzo estetyczna. Szpice, szpice. Trochę beczułkowaty, ale szpice. Może nie szpice, może też nie sztylety. Coś takiego, sztyleto szpice, no. Teraz budujemy transparentnym czerwonym. U, będą takie zdobienia wypukłe. Mamy mirror na szpicach. Ciekawie to wygląda. <gasps> Te perełki, gdzie takie można kupić? Świetnie to wygląda, te perełki, te perły takie metalowe. No, powiem wam, fajnie. Fajne to, fajne to jest. Fajny design i krótkie. A jedna ręka krótka, druga długa, czy to jest facet? Nie, to była ta sama dziewczyna i jedna miała paznokcie krótkie, a drugie długie. Mega stylizacja ciekawa, nie? Podoba mi się. W sensie, mega stylizacja ciekawa, nie? Przecinek. Podoba mi się. Takie bym, nie wiem, czy bym nosiła, bo trochę by mi pewnie te wystające rzeczy przeszkadzały, ale ogólnie, kurde, ładne są. Pewnie bym się prędzej nimi zabiła niż, yy, albo je wy, wyrwała niż ten, ale no. Jak ja potrafiłam sobie kopnąć piętą, nie pytajcie jak, ten paznokieć w nocy. Chyba się chciałam podrapać w piętę i sobie zamiast podrapać, to kopnęłam sobie piętą w paznokieć i nie miałam zasnąć z bólu, nie? Nie pytajcie, jak to się stało, w jakiej ja byłam pozycji, leżałam. A on nie jest jakiś długi. Ten jest dwa razy dłuższy. To już nie wiem. Ładne. O! <gasps> Święty panie. To po co ten pochłaniacz jest, ja się pytam. Po co on jest? Po co? W jakim celu? W jakim celu ten pochłaniacz tu jest? Czy on coś cokolwiek wciąga? No raczej nie. <sighs> Może jako podłokietnik robi. Ale grube, dlatego tyle pyłu, bo one mają ze cztery milimetry.
Fuj, bez rękawiczek wszystko. I nieutwardzony był w środku, bo to było tak grubo, nie? Widzieliście? Dziurka taka. Chyba że bąbel tam był, ale raczej tak coś czuję, że tam mogło być nieutwardzone. Boże, tak grubo. Tragedia, no. Masakra jakaś. Obgryzanie paznokci to częsty problem klientek, zaangażowanie stylisty i klienta oraz determinacja w dążeniu do mm, celu to sukces gwarantowany w regeneracji łożyska. To jest bardzo fajnie, co napisała tutaj Agnieszka, bo to nie wychodzenie, z, zwłaszcza z takich paznokci, to nie jest jedna wizyta. To nie jest jedna wizyta, to jest czasami kilka wizyt, czasami parę miesięcy albo kilka. Ten paznokieć musi odrosnąć. Czasami po pierwszej wizycie to trzeba już po dwóch tygodniach przyjść maks, bo to wiecie, no, wszystko zależy od sytuacji. Ale zobaczymy, co tutaj powie Agnieszka.
Zobaczcie, jak wyglądały paznokcie mojej klientki jeszcze przed wykonaniem rekonstrukcji. Paznokcie były obgryzane kilka lat nieustannie, a opuszek wystawał ponad poziom paznokcia.
Ale narośnięta skórka, opuszek ponad, y, pazno, ponad paznokieć wystawał. Tu jest paznokieć, to opuszka tak, tak, o, była taka. Mamy paznokieć sobie fajnie, a tu i normalnie puszka jest tu, a tu była tak, o, taka. O, no grubo, bo tej skóry jest grubo. Są urazy tam w sinusach, w zakolu, na przykład ten paznokieć, który jest zrobiony, to w prawym zakolu jest trochę krwi. No, ciekawe jak z tego Agnieszka wyjdzie. No, na pewno trzeba będzie chyba jakiś preparat do tamowania krwawienia użyć tutaj. Jednak jedno jest pewne, ulga jakiej, bo znam pracę Agnieszki, więc już wiem, ulga jakiej doznała ta klientka po zabiegu jest nie do opisania, bo to jest bolesne, te opuszki są takie odsłonięte. No, bo jaka jest główna funkcja paznokcia? Ochrona opuszki. Tak, więc tutaj klientka napra- naprawdę odetchnęła, odetchnęła.
Wykonywałyśmy rekonstrukcję i regularnie co dwa tygodnie uzupełniałyśmy stylizację.
Co dwa tygodnie.
Moja klientka wykazała się naprawdę dużym zaangażowaniem i zdeterminowaniem, dzięki czemu mogłyśmy przez dwa i pół miesiąca dojść do efektu ostatecznego.
Dwa i pół miesiąca.
Jak widzicie, jej paznokcie wróciły do fantastycznej formy.
Pięknie.
Jestem z niej bardzo dumna.
Pięknie.
Jeśli obgryzacie paznokcie i chcecie mieć je z powrotem piękne, znajdźcie dobrą stylistkę, która będzie Wam pomagać w dążeniu do celu i dokonacie cudu, jakim jest wydłużenie naturalnego paznokcia po rekonstrukcji paznokci.
Tak. I łożyska. Piękna praca. Widzieliście z takich paznokci, Agnieszka, brawa. Super, że twoja klientka też się poczuła tutaj do odpowiedzialności, nie, że poszła raz na paznokcie, tylko faktycznie chodziła. Łożysko też z tego, co widziałam, raczej się też przykleiło z powrotem, <laughs> znaczy paznokieć do tego łożyska. Ono się odbudowało. Piękna praca, piękny TikTok, super. Pięknie to wyglądało.
Piękne wisienki. <gasps> Jak pięknie chmurka namalowana. Pięknie, ojej. Ale piękne, cienkie linie. Piękne to jest. I perełki moje ulubione. Serduszko. Piękne. Włącz mi telewizor. Robimy to, Hania. Już wiesz, co będziesz miała w piątek robione. <gasps> Łogi, piękne. Tak mnie możecie oznaczać na takich TikTokach. Takie inspiracje. Ania, ty to dodałaś? No to mogła to Hania dodać. Ma siostra osobista. A jak nie, no to napisz w komentarzu. Nie, to nie była Hania, ja to dodałam. Coś w tym chodzi? Już pomijamy fakt budowy kwadrata, bo w Ameryce oni po prostu inaczej rozumieją kwadrata. Kwadrat dla nich to jest taki, no nieważne, ale to jest niehigieniczne, to jest raczej do, zdję- do zdjęcia, zrobienie, znaczy zdjęcia i zdjęcia. Zrobienia zdjęcia i zdjęcia. <laughs> Rozumiecie? Do sesji zdjęciowej, a potem zdjąć, bo to nie wyobrażam sobie ugniatać ciasta na kluski w takich paznokciach na przykład. Niczego robić. Ale ładnie to wygląda ogólnie to zdobienie. A to już widziałam. Ale wiesz co, Hania? Ty się nie przejmuj, bo tutaj te narzędzia były opalone przynajmniej. I to jest tylko kawałek, gdzie jest niepokazane, że to jest yy, przypalone. Na przykład te narzędzia są. A ja widziałam takiego TikToka, gdzie było pokazane, że on to opala tą. No i dobrze, to ładnie to wygląda, koniec końców. On tam gdzieś miał zapalniczkę czy coś i opalił je, nie? No, śmiej się, ale on czyściej pracuje niż te niektóre baby w Ameryce. W tym odcinku to już wszystko, a ty daj znać w komentarzu, czy zdecydowałabyś się na taką usługę jak w ostatnim TikToku, czy raczej wzięłabyś nogi za pas.